Dzwoni do mnie agent, mówi: Rafał, jest mała rulka nawet z tekstem, film morski kręcą, czasy Kolumba. I mówię, kurwa, piraci z Karaibów, zajebiście, wchodzę. Super. Miałem zagrać tego, wiecie, majtka, co siedzi na maszcie i z tego masztu mówi, widzę ląd na horyzoncie. No i jadę na plan filmowy, ale czytam, że plan jest Piaseczno pod Warszawą. Myślę, kurwa, gdzie tu morze? Ni chuja żadne morze. Oczywiście efekty specjalne. Wynajęli jakąś małą salkę, studio, pomalowane na zielono wszystko, komputer, wszystko miał zrobić, morze, statek, wszystko. Mi pierdolnęli wiadro na podłogę, pan stoi na tym wiadrze, pan jest tym marynarzem, my pana będziemy polewać wodą, kręcimy, akcja. Ja kurwa stoję na tym wiadrze, nic nie widzę, mówię, widzę ląd na horyzoncie. Stop, proszę pana, ostro, jest sztorm i tak. Sztorm, dobrze, dobrze, sztorm. Zapamiętałem, zacząłem się tak kiwać, mało się nie zżygałem z choroby morskiej. Jak się wypierdoliłem z wiadra, gość mówi, proszę pana, to jest ostatnia szansa, albo pana wymienimy na kogoś innego. Mocno, ręką, emocjonalnie. Co pan jesteś, miękka faja, kurwa? I się wkurwiłem i pierwszy raz się obudził we mnie komik, wtedy właśnie. Mówię, mocno ręką, emocjonalnie? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Gotowi? Tak jest. Akcja. Widzę ląd na horyzoncie.